Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale serii Na Polskiej Ziemi, wasza ulubiona seria, bo pod jednym odcinkiem podejrzewam 1000 wyświetleń może wpadnie. Oczywiście my tu się zabieramy za grabienie z siana. Spojrzałem przed zaczęciem biadolić, spojrzałem, czy ono się nadaje, czy też nie, ale coś kurwa gwiazd nie mogę opuścić. Nie wiem, co się stało. A no, czekaj, mam tryb zgrabiania, muszę... Aha, dobra. To jeszcze nie działa za fajnie. Dobra, ja będę tak zapierdzielał tym no koło 7. Podejrzewam, odcinek będzie z prasowania, ze zgarniania i ze zbierania kipów. Bo mianowicie tak mi fajnie pasuje to zrobić na jeden materiał. No i co, seria Eurodziady może się pojawi w tym tygodniu, może nie. Nie ode mnie to zależy już. No, w tym tygodniu, więc po prostu nagrywam z tej serii, ponieważ taki mam kaprys. To jest druga seria. No i tak to jest. Nie ma winnych świadków, a dziecko jest ogólnie. No. No po prostu tak o. Koło mnie akurat ten wiatrak się spalił, właścicielka nie chciała go sprzedać gminie, żeby odestał, zawalił, kurwa, spalił, zawalił się, no ja pierdzielę. A pamiętam go jeszcze w całości, coś tego typu wiatrak. I tak o. Czym sobie pograbię tu najpierw naokoło. Później zobaczę, jak to wyjdzie. Owies ładnie rośnie. Tu trochę osób nie dociąłem, ale ciul z tym, bo za szybko trochę się jeździło i się przepchała. O, tu muszę trochę wjechać delikatnie, ale owiec podejrzewam wstanie z kolan. Więc myślę, że powinno być git. Git malina. Git majonez. Winiary, czy tam kieleckiej, zależy jak to uważa. Ja nie jestem żaden team, po prostu i majonezu nie za bardzo lubię. Więc ta wojna akurat średnio mnie tak dotyczy i tak, ale kurwa wały grube, będzie miał co schnąć.
No, będzie miało jak to schnąć ciężko, więc no, a pająk fajny warkocz uwinie, więc no, niestety jest, będzie ciekawie to uprasować. Co to tam przychodzi? No ogólnie odcinek, dobra, tu się tak wyjedzie, bo to żeby nie było. Ogólnie to odcinek z sadzenia ziemniaków fajnie nabił wyświetleń. Mam nadzieję, że 1000 będzie tam. No ostatni odcinek też trochę słabo widzę. Odcinek z oprysków słabo widzę, ale może coś tam ponabijacie. Fajnie by było. Bo na razie jest mi smutno takie klimatyczne akcje. Myślałem, że będzie lepiej, ale nie jest najgorzej. Cieszmy się z tego, co jest, bo może w sumie czegoś bądź kogoś zabraknąć i w końcu będzie tak, że ta osoba nie miała pieniędzy na coś. W końcu takie to te chwile najmilsze przeminą i po prostu doceniajmy to, co jest. O. Życie jest za krótkie, żeby nie doceniać tego, czego nam brak. No, niestety. Taka kwintesencja mnie naszła. No i gwiazdy będę podnosił co jakiś czas. W realu bym nie podnosił, tylko bym po swojemu zawracał, a ja tu chcę, żeby ładne rzędy powychodziły. W miarę, więc po prostu będę tak kombinował. Gdzie to weź wyłaź, wyskakuj. Daj spokój. Jeszcze w tej kabinie to bym musiał tak kilometr zrobić w koło ciągnika, ewentualnie przez dyszel skakać, żeby szybciej było. Więc no, zajebiście. No, a jakby to był egzamin w szkole, no to by nie dało rady z tą gwiazdówką po dyszlu skoczyć, by ci punkty ujęli od razu i by się czepli. Dobra, dobra, przepuśćmy pana. Tu jedzie żuk oczywiście Nysa. Takie wyobraźnia tak działa, tak w starych farmingach się coś miało bryłę czegoś innego, a było czymś innym. Każdy mówił, że tak jak ja miałem w 11, był ten lizard taki żółty, mówiłem, że to jest bizon, a to był Clayson, czyli tam najbardziej wierna kopia bizona.
Dobra. Mam nadzieję, że się zobaczymy, jak pograbię wszystko. Czyli dla was chwila, dla mnie dłuższy moment. Dobra, prasę powoli podpinamy i lecimy dalej z tematem. A mianowicie z tematem zielonkarskim oczywiście, bo tu trzeba ogarnąć. Bo tak, liczyłem sobie, że za prasą przyciągnę pająka, a klekotkiem, bocianem sobie klekoczącym pojadę na łąkę z furmanką, czy tam z furmanką, no tak, z tym wozem drewnianym, większym, nie konnym, tylko takim ciągnikowym już. A tu muszę jechać z tą, z prasą 40 osobno. Kurwa, tu ustawienia. Głośność dajmy 20. Bo trochę mnie majorek wkurza. Znaczy major jest ten mniejszy. Ole, tu złomu po wojnie, ja pierdolę. Niestety. Prasa fara. Trzeba się czymś ratować tym, co jest. I cieszmy się z małych rzeczy. Tak jak wspomniałem wcześniej. Bo K442 ktoś mi podesłał, ale dostępu do hasła mi nie dał i po prostu stwierdziłem, że będzie ta prasa, aniżeli ten forszt. No. Dobra, zaraz dojedziemy sobie jeszcze tu troszkę skręcę taką krętą. Nie no, prosta jest, oczywiście. Jakby była kręta, bardziej byłby klimat, mi się wydaje. Ale i tak nie narzekam. Raczej. No, dobra. Rozłożona, włączona, odpalona, wszystko działa jak należy. Prawie wszystko działa, bo podbieraka nie opuściłem, ale no nic. Co złego to nie ja. I pierwsze już kosteczki się ku naszym oczkom ukazują się w prasie. Ach, ja nie pamiętam ogólnie, jak to było z tymi kostkami u mnie w realu. Ale coś tam niby miało być, że prasowali Sipmą Z224. Nie mieliśmy tej prasy w ogóle, usługa przyjeżdżała ze Skeru i tam trochę było zrobionych kostek, ale to tam za mnie była Sipma już ta Z279 łamane na 1.
I tak to leci. Ta, robię po staroeskerowsku. I sobie łąkę to kiedy tam na live może by się nawiezło. Albo jak. Łąkę ogarnęło i... Nie, bez nawożenia w sumie. Nawiezłoby się w trakcie żniw. O. Się chwila by znalazła na pewno, bo piesiorka się zwalało, to tamto, bo przyczepy sztywne. Wszystko sztywne, bo nie wiem, co to w ogóle jest hydraulika. Znaczy w realu wiem, ale ogólnie tutaj takich udogodnień nie ma, że się kipnie, zrobi się co chce. No ogólnie bardzo wygodna ta łąka jest, naprawdę fajny klimat. Tak o, po prostu fajny jest klimat tylko i tyle. Manewrować jest na razie ciężko tu. Z tego co mi wiadomo, no z tego co tu się dzieje. O, po kostce musiałem przejechać, bym ją mógł odrzucić, ale po prostu no. Tak jak widać, tu trzeba powoli trochę. Teraz tak, jeszcze raz tu poprawimy. I się zbierze te mijaki małe. Małe niedociągnięcia, tu są, kalecze was i tak. O. Dobra, tu muszę po zbożu jakoś. W prawdziwym życiu to tak nie ma, że się komuś wiedzie czy jak. Na pole i tyle. A tu no niestety. Dałoby się uniknąć, myślę. Ile tych kostek jest, kurwa, licznika nie ma ta prasa. Ja pierdzielę, to jest najprostsza prasa, jaka tylko się da. No nic. Dobra, widzimy się po lekkim cięciuniu. Dobra, sprasowałem, ja tu sobie już teraz działam z tym, ze zbiorem kipów. Czy tam kostek. Jak zwał, tak zwał, jak każdy woli, tak sobie niech nazywa. Ja do nazewnictwa nic nie mam ogólnie. Siano, no nie.
Siano to jest leciutkie. No i 40 sobie zajechałem po prostu pod wiatrak. No i tak o, tam pomału się je pozbiera, jakoś to będzie z nimi. Najgorzej będzie, że albo je zostawię na przyczepce, na wozie, albo je wypieprzę do stodoły i chyba zrobię tą drugą opcję, więc no może być ciekawie. No i tak to jest. Kurde, nie, nigdy w realu nie zbierałem kostek, ale coś tam układać chyba potrafię, bo się napatrzyłem, jak to Autoload w 11 działał w Move Me. Move Me. Jak inni zbierali po prostu ręcznie na filmikach nieraz i tak mi zostało. Z wieloma rzeczami nie mogłem mieć styczności, a teraz już powoli zacząłem mieć. <laughs> Wiem, układam źle chyba, ale no niestety, byle żeby je zwieść. Byle żeby było ogarnięte, kurwa mać, farming i wszystko jasno. Jakby chciał tak realnie grać, to by nie dał nie da rady w farminga za realnie grać. Muszą być jakieś małe wtopy. I tyle. Dobra, to jak się nawrócimy. Pod wiatrak podjedziemy. I chyba resztę na live skończymy zbierać tak za 2 dni. Dopiero jutro bez live'a będzie środa, znaczy się, bo we wtorek nagrywam. Po prostu mi się live'a nie widzi robić. Dam se luzu. No znowu kurwa wpadłaś pod wóz. Ja dziurawy jesteś. A mogłem D35 wziąć, ale nie chcę, żeby sąsiad widział. <laughs> Chociaż i tak sąsiedzi w tych czasach sobie pomagali ostro, tyle. Ale i nie były to za kolorowe czasy, z tego co wiem. O, garbusik jedzie. Więc po prostu co? Co na live by tu ogarnął? No to by ten nawóz tu wysiał, by pobronował ją i skończył kostki zbierać. Takie tam rzeczy poogarniałby. Dobra, jeszcze jedno.
No, żeby sobie to na miniaturce boczek, to się boczkowi zrobi takie zdjęcie tu bardziej, bo mało go pokazuje generalnie, a jest to naprawdę mega klasyczny ciągnik tu i mega bardzo pasuje. I tak o. Najbardziej przepraszam was za... Oj, trochę pokaleczyłem tu. Będę kaleczył. To moje tu układanie. To dobrze, nie, jeszcze tak, jeden rząd na środek jakby wyszło. Dobra. No i tak o. Dobra. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.